Którą nigdy nie graliśmy.
Każda jest nudna.
Czemu dałeś się przekonać na golfika?
Czemu?
No.
Fajnie się oglądało to Uksaja.
Bez kitu.
Jajo zwierz.
<laughs>
<laughs>
Tak, to ja jestem na tym awatarze.
Miki też.
Tak, jestem motor.
<laughs>
Jestem motorem. Ciekawe.
O. No co nawet strolujemy Mikiego może?
Ale...
On nas zbanuje, tak się wkurzy, dziadzio.
Epicy znajomi. Ty nie będziesz teraz bić tylko we mnie. Nie mogę.
No tak. Siema.
Wytyfy, where am I? Bitches?
Bitches in Paris?
Bez kitu. Siema. No strzelaj, strzelaj do Polaków. Strzelił.
Jedzie bomba. Pane, ty patrz, jak z góry jadę. BUM! No nie, akurat pojechał. <laughs> Ścigany. Pociąg, ten, pościg policyjny.
Pościg po...
Ale coś niesamowite. Nie chce mi się. Nie wiem, chodźmy na ten, to. Nie wiem, taka nudna jest ta gra.
Wal go, wal go.
Wraca figura. Mogę. Czekaj, bo to on zaraz przyjdzie. O, pa, tam jest. Pyk. O kurka.
Dobra, Adam, Estobastia, jesteście łatwi. <laughs> Ale go klepie. A Miki co może powiedzieć? Piłkacką. Ale do strzału stoi Miki. Nie, no to masz taki czas reakcji, Netis. On zaraz się zrespi. Ale pomagasz dla Mikiego. Ale cię goni, Miki. <laughs> Ale cię ograł, Miki. Szkoda. Co wyskoczył Adam Małysz. Aha. <laughs> Wrącę mamy. Eee. Ja w ogóle skietę mam na odwrót, teraz zauważyłem. A gdzie tu mam lecieć? Dobra, lecę do lewej, bo prawe to pedał.
Siema. Weź uderz. Nie, może jednak nie. Chuju. Mały chuj. Netis. Nie mogę, kurwa, no. Ja... Tak mi się już nie chce grać. O, siema. Jedź. Ara, sayonara. Nie! Ale wrócił się Netis.
Ale wieje na tej mapie. What a shit.
No to chyba halny, jak w Japonii. Jak przypomniało mi się, jak pani Dawida tego, wiesz. Ee, nie, Hate Niggers. Pytała się go pani, jaki ten.
Night Higgers, F T F.
Pani się go zapytała, jakie są wiatry w Japonii. A ten mówi, halny?
Halny.
<laughs>
No co no, widać, że nigdy się nie było w Japonii.
Ja się zaczął śmiać jeszcze. No pewnie halne. Netis, ale orzech, twardy do zgryzienia.
Tak cię laguje, Netis, po takim opóźnieniu. What the shit, w tą stronę.
<laughs> Ale pomaga dla Mikiego.
Pomaga. Od buta. Wspomagana dla kolegi.
O kurde, Miki chyba na respa już wraca. <laughs> Miki za każdym razem odlatuje w niebo. Do nieba leci. Kurka, wódka.
A i widać, że się nie znudzi to Netis. Nie nudzi się dla jego.
No jest mi. Blisko było.
Blisko było.
Kurde, ale zjadłem zupkę chińską, albo taki ramen.
Co jest? <laughs> Nie mogę, zawrót aż zrobiło.
O kurde. Miki na respie. Dobra, kończ to net dwa. Czekaj, nie, czekaj go.
Tak, kończ to.
Nie, on na czas, na czas go net dwa już. On w szoku. O nie, ograł cię. A jednak nie.
Jednak nie.
Bum. No teraz Miki może ograć. Ale jednak jest spowolniony internet dla Mikiego. A co, minus dwadzieścia cztery, Miki? Plus znaczy się.
Będziesz prosił potem o coś dla mnie. I nic nie dostaniesz.
I plus minus dla Netisa.
Oj, ty też spermy nic nie dostaniesz.
A co ja zrobiłem?
A ja, ja nic nie mówię.
Ja się śmieję dla cie z ciebie. <laughs> Podwina robisz?
Co jest? Czy mnie zablokowało? What the shit?
No bo ja w dwóch jestem. No dobra, trolluj go.
What the shit, co mocno.
Jak uda ci się dostać na tą platformę, to już masz win-win sytuację. Dobra, jesteś, jesteś bardzo win-win.
Jesteście takimi frajerami. Takimi frajerami.
Dwie minuty jeszcze, Netis. On tu perków nie ma. O kurka.
Oj, coś nie idzie, widzowie.
Sodka. O kurda.
To mi się nigdy nie znudzi.
Gra do nieznudzenia.
<laughs> Oj tak. O Jezu, jakbym to dla Kacpra. Musimy to z Kacprem zagrać.
I tylko spróbuj przy tym stać przy domku. <laughs> Czekać na Kacpra, jak przyjdzie.
E. Co ty? Nie! Nie! Trafił?
No.
Trafił.
Ilu?
Dobra, spokojnie, Netis, ja plus osiem mam tą rundę.
Trafił do twojej mamusi.
Ja mam plus osiem.
Z dwunastu. To ale wariat.
Tak, tak, już gonimy, gonimy go, pościg policyjny.
What the shit. Ale chora mapa.
Spada, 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 musisz. Uciekaj, Supreme, do dołka, ja go zatrzymam.
Co jest? Taki chora mapa. Może tu trzeba.
Trzeba tylko zobaczyć, gdzie mam tu polecieć. Prosto chyba. Ta.
Ja mam pomysł, co zrobię. Git.
Pa, pa, pa. Ja mu pomogę.
O nie, za dużo mocy. Już to było tak.
No, ja jestem w dołku już.
Co ty świrujesz? Cofaj się.
Cofaj tam. Gdzie opór?
No i orzeszek, Miki, orzech.
What the shit, tam mnie wybiło.
Ale cię wybiło.
Miki próbuje zachować spokój.
<laughs> Stoicki spokój.
Ej, zbugowałem się. Aha.
No to niestety.
Je, wpadł już? Wpadł już czy nie?
Nie, jest blisko. Jest... O, spadnie? Nie.
Zesrać się na mordę spermin, a nie spadnie.
Uuu.
Zaraz, zaraz, zaraz wpadniesz.
To poddaje, nie ma. Wpadł już?
Nie jeszcze.
Jest. Gdzie jest? Gdzie on jest?
Teraz spadł.
Kurde. Jest tylko trzynaście. Po niego, go.
trzynaście profesjonalny Inter.
Go.
Nawet w Liguni.
Musi
Dobra, ja mu dam randomizera. Już się nie ruszę.
Całe życie na incie. Sadgę.
<laughs> Że nie to boli, nobie.
Bez kitu.
Padł.
Padł? A, życiówka chyba jego.
No, padł.
To nie moja wina, że tak mi poszła piła.
No lecę. Za, za pierwszym wbiję. A.
What the shit. Dobra, mam plan. Ale...
Trzymajcie.
Dobra, ja mam plan też.
Ja jednak nie mam.
Ty, za pierwszym. Dobra, czekam na Mikiego. Przy dołku jest.
No, dobra, ja tego nie wygram.
Czekam.
Nie wygram tego, to nie ma szans.
Ja bym mógł wbić w trzech. Dobra, spoko, Miki też nie.
<laughs>
Potrzebuję Mikiego.
Chyba że... Ej, co ty świrujesz? Wracaj.
Dobra. Wracaj. O.
Lepiej. O, wbił.
Nie wbiję na mojej warcie, nie.
Wbił?
O ty shit.
Dobra, dobra, jestem. Jestem, jestem, jestem.
Da.
Dobra, dzięki.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Dla dziadzia już siada.
Pomogę ci, pomogę, czekaj.
Czekamy, czekamy.
Pomóc ci wbić?
No, dziadzia chyba na ogórkę nie może wyjechać.
<laughs>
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 Nie!
Dobra, musi Supri.
Dobra, jadę od razu.
Wystrzeli, to jadę za nim. Możemy tak do końca.
O! Kurde, blisko. Ja mu też pomogę może. O nie. Pojechał.
Gonię, gonię, gonię. Macie, macie.
Ojej, nie wyszło lekutko.
Mam go, mam go.
Mamy go, dawaj go, daj mu bombę, daj mu w niego bombę.
Bombę.
Dzięki. Za pomoc, noby.
Aha.
Ha, takie głupie jesteście.
Dobra, spadłeś też.
Tacy głupi.
Czekaj, pomogę ci. A, dobra, wbiłeś. Git.
Tacy głupi jesteście.
To życiówka Mikiego.
<laughs> Oj, sraj tam, Supreme, sraj. Sobie do mordy.
Jednego.
No i tam poszczekać na korytarzu.
<laughs>
<laughs>
Gdzie?
Szczekasz właśnie, piesku P L.
A?
Aha. Kumasz, że odbiło go ode mnie i on wleciał sobie?
A gdzie on? Ty, gdzie on?
Dobra, ja mam plan. Ja mam plan.
Gonię.
Oj, do wody. Do wody to koniec mapy tutaj.
Nie. Już wbił chyba.
Nie, nie bił.
Oj, oj, ale nie fart.
Kurde, ja tu nic nie zrobię w tej wodzie.
Mam go, mam go.
Dobra.
Oj, za mocno.
<laughs> Jaki próbuje utrzymać spokój. Siła spokoju.
Nie trafisz, dziadek. <sighs> Tak, no ta, bo ta gra jest zbugowana.
Co tam? Płaczku kropka P L? Co tam, płaczku kropka P L?
Kur.
Nie popatrz się, Spermin. Żadna zbugowana.
Czekaj, ja cię biję.
Żadna zbugowana.
Nie, ja wejdę, nie ma sensu.
Nie. No.
A, ale popatrz się jeszcze, Spermin, ok? Jeszcze się popłacz.
Nie, bo ci dałem boosta i jakiś cudem wbiłeś sobie.
Ha, jeszcze się popłacz.
Na pierwszej rampie, dziadek.
Jeszcze się popłacz. Ok?
Będziesz coś jeszcze chciał, dziadek?
Nic od, nic od ciebie nie będę chciał, Spermin.
Nie no, czternaście teraz. O, dzięki.
Ciul, dobra.
Dobra, ja mu pomogę Mikiemu.
E, nie, nie, ty leć, ty leć, ja mu pomogę.
Dzięki.
Mogę.
Cześć, może mogę tego... O, dobra. Czekaj, tylko zobaczę, gdzie mam leć.
Leć, leć, leć.
O kurde.
Poczekaj, aż minie ul. O.
Nie no, wydupione w ten ul. O.
Nie, no widzisz?
Macie. Ja już jestem przy mecie, czekam na...
What the shit, a mnie wywaliło.
Papa.
Jo.
Kloca mnie zamieniło.
Dobre.
To teraz dwadzieścia cztery. O, co?
Aha.
Aha. Aha, tyle do powiedzenia.
dwanaście.
Co jest?
Dobrze poleciałeś?
Mhm.
Ja mam plan, może skrócić tę trasę sobie.
Oj, sobie zepsułem. Ale sobie zepsułem.
Pa, pa, pa! Panetis! No nie, bo dał mi ktoś tego gównianego klocka.
<laughs>
No czemu mi nie zniknęło to jeszcze? Dobra.
Ale jadę, ale jadę, jak na wyścigu jakimś. Ale jadę jak na wyścigu. What the shit? Co ja w Formuła jeden?
Chcesz się spróbować wepchać? O kurde, czekaj. Wypierdalaj.
<laughs> No dobra.
Aha.
Co tam? Co tam?
Aha!
<laughs> Co tam, Spermin? No. Aha, aha. Nie no, w siedmiu, w siedmiu.
Nie, aha.
Co tak słabo? Na noba w siedmiu. Słabiutko. <laughs> Słabiutko w siedmiu.
No nie dało się, no. Jak daliśmy dwa razy dwadzieścia cztery miałem.
O kurwa, wsiura.
<laughs>
<laughs> No nie wierzę.
What the shit. Fajna mapa w ogóle.
Siura. Fajnie.
What the shit. A.
Biję w niego. Nie, no, spróbuję.
Wiesz, że to sperm nic mi nie dało?
Ja muszę tak.
Ty w Netisa mnie zamieniłeś? O się.
No nie mogę, przemieniło mnie, zjechało mi na dół. Taki skam.
Dobra, robimy tak, żeby pokonać tego. Lecimy tutaj, randomizer dla nobów. I wygrywam z nobami. Pości